Tebinio powinien bez problemu zająć swoje miejsce. Tak też się stało. Mamy więc komplet uczestników w maszynie startowej. Uwaga, uwaga! I gonitwa się rozpoczęła. Ładny, znowuż równy start dziewięciokonnej stawki do przodu tam pognała Jam-Orlica. Zdecydowanie widać, że jeździec chce tutaj wysforować się na front, chce poprowadzić tę gonitwę. Jam-Orlica jest na prowadzeniu na około 1900 metrów przed celownikiem. Na drugim miejscu galopuje Ragane, na miejscu trzecim Trimo Girl. Do przodu po zewnętrznej bardzo szybko przemieszcza się In Polonia. Wyprzedziła już Trimo Girl i jest na trzecim miejscu tuż za Ragane. Zbliżają się już uczestnicy do przeciwległej prostej. Mają około 1700 metrów do celownika. Jam-Orlica jest na froncie, dwie długości za nią Ragane, półtorej długości dalej galopuje In Polonia, za nią znowu niewielki odstęp. Trimo Girl jest na miejscu czwartym, tuż obok niej galopuje Skilled Player. Jeszcze około 1300 metrów pozostało do słupa. Wciąż na prowadzeniu jest Jam-Orlica. Rozciągnęła nam się ta stawka. Na drugim miejscu Ragane, na pozycji trzeciej jest In Polonia, na czwartym miejscu galopuje Skilled Player. Troszeczkę odpadła Trimo Girl na piąte, szóste miejsce. W zasadzie teraz jest wyprzedzana przez Fate. Na ostatnim galopuje Tebinio. Mają jeszcze kilometr do celownika uczestnicy tej gonitwy. Wchodzą teraz w zakręt. Jam-Orlica, która od startu galopowała, narzuciła dość mocne tempo. Już widać, że no stopniała jej przewaga, już ciężko idzie w posyle, a łatwo wyprzedziła ją Ragane i teraz wyprzedzają kolejne konie. Ragane będzie wyprowadzać na prostą finiszową. 550 metrów pozostało do celownika. Lekko idzie, tuż za nią Skilled Player i Trimo Girl. Włącza się tam do walki również Fate. Przy kanacie przechodzi dość dobrze, ale wciąż Ragane jest na prowadzeniu. Niecałych 400 metrów do celownika. Ragane, atakują ją Fate oraz Skilled Player. Jeszcze 270 metrów do słupa. Ragane wciąż jest na prowadzeniu. Fate mocno ją naciska. Ragane, Fate i Skilled Player. 120 metrów. Ragane i Fate walczą o zwycięstwo. Łeb w łeb prawie. Ragane się broni i wybroni zwycięstwo. Ragane wygrywa. Fate na drugim, Skilled Player na trzecim, na czwartej pozycji Trimo Girl. Na ostatnim dobiega Jam-Orlica. Oznaczona numerem pierwszym Ragane, dosiadana przez Szczepana Mazura, który w ten sposób zalicza hat-tricka w dniu dzisiejszym. Wygrywa trenowana przez Tomasza Pastuszkę klacz Ragane, oznaczona numerem pierwszym. Jako pierwsza minęła linię celownika.
Konie niemalże według numerów startowych, Ragane i Faith na pierwszych dwóch pozycjach. Trzeci to koń z numerem 9, Skilled Player. Kolejne miejsca, tak zwane płatne, dla Łukasza Sucha. Zobaczymy za chwilę powtórka, ale trzeba przyznać, że walka też między Ragane a Faith była też dość emocjonująca. Ja patrzyłam od połowy prostej, czy się uda Faith dołączyć do Ragane, ale myślę, że tam Szczepan Mazur i jego jazda.
O wiele bardziej emocjonująca była walka jeźdźców niż koni.
Właśnie to chciałam powiedzieć.
Konie zrobiły co mogły, natomiast co zrobili jeźdźcy, to chyba dawno nie było takiej wojny. <laughs> Żeby tak, tutaj mamy bezpośrednią walkę dwóch czołowych jeźdźców w tej chwili.
I popatrzmy, co zrobili jeźdźcy od samego startu.
Po starcie zdecydowanie bardzo, bardzo, bardzo chciał prowadzić na Jam-Orlicy Essential i wręcz w posyle tutaj pierwszy zakręt pokonuje.
Jam-Orlica.
Ostra Ragana, której się spodziewaliśmy, że poprowadzi wyścig, uplasowała się na drugiej pozycji i widać, że w porównaniu z prowadzącą Jam-Orlicą idzie dużo lżej.
Trimogol tutaj na trzecim miejscu, ale już nie.
Trzecia mamy w tej chwili tak, mamy In Polonię, ale to ten rush i następnie mocne tempo, które jej koleżanka stajenna <clears throat> Jam-Orlica narzuciła, chyba spowodowało to, że jedna i druga na końcu praktycznie nie istniały już w wyścigu.
Impolonie wyprzedziła.
Natomiast tu widać, jak mocno jest tempo, bo ta Ragane, która jest dość ostra, wcale nie idzie jakaś bardzo lekko w cuglu. Taka na kontakcie, ale rzeczywiście musi się rozciągać. Polem na czwartej pozycji Skilled Killer, o którym mówiłem, że to może być ciekawy koń, dobrze spisujący się na wyjazdach. Natomiast na co chciałem zwrócić uwagę, a mianowicie na jazdę Szczepana Mazura, zrobił dokładnie ten sam manewr, który zrobił na Omandorgalu, czyli w momencie, kiedy umarła, że tak powiem, Jam-Orlica, on w tym momencie ją zmienił na prowadzeniu, obejrzał się, zobaczył, że ma przewagi nad całą resztą stawki 3-4 długości i zrobił odjazd. Nie patrzył, że do celownika jest jeszcze 700 czy 800 metrów, po prostu tam postanowił wygrać ten wyścig, a tutaj tylko do celownika się obronić. I ten sam manewr jest, że tak powiem, jeżeli chodzi o Sanżara, który na Zid de Lup finiszował i nie zdążył do Margala. Tutaj też finiszuje z daleka, ale przewaga Ragane to jest jednak kilka dobrych długości, a w celowniku jest szyja. W związku z tym, no jakby to powiedzieć, jazda Szczepana po dniu dzisiejszym naprawdę jest w dobrej formie, dobra taktycznie, dobra technicznie.
Widać, że obydwie klacze, no tutaj tak powiedzmy kończą na ostatnich nogach, ale ta bardzo dobra jazda i taktycznie i technicznie Szczepana wzięła tym razem górę. No Sanzhar się jeszcze musi od Szczepana trochę nauczyć.
Zobaczymy, jak będzie na pewno tutaj, tak jak powiedział komentator, hat-trick ze strony Szczepana, kilka dodatkowych punktów w naszym rankingu, które będziemy dla Państwa prezentować w kolejny weekend.
Hat-trick. Zapisujemy trzeci, tak?
No ale powiedz proszę z Twojego punktu widzenia występ Twoich koni w tym wyścigu.
30.
No dobrze przeleciały, na płatnym miejscu były, także troszkę Shuri mnie troszkę zawiódł, że był piąty, myślałem, troszkę bardziej go liczyłem. No, trochę daleko na nim siedziała, to jest taki koń, trochę nie ma takiej szybkości, no i to go musiało kosztować, no ale płatne miejsce cieszy.
Troszeczkę, nie, tak, tego już nie zdążyliśmy skomentować, ja nie zdążyłem powiedzieć tego w powtórce, natomiast na żywo, jak oglądaliśmy z Łukaszem, był taki moment, gdzie wychodziły konie na prostą, a przed nim, przed Szurim była ta siwa odpadająca Jam-Orlica i on tam po prostu został.
Przyzwoicie.
Reszta koni odjechała, a on został.
Tak, i hamowało go, tak.
A jak nie ma przerzutki, nie ma przyspieszenia, no to w tym swoim momencie, kiedy się miejsce mu zrobiło, tym swoim chodem poszedł, ale to już było dla niego wtedy po wyścigu tam było mniej więcej 300 metrów do celownika.
Tak.
Szanse na to, żeby przyspieszyć i dogonić uciekające klacze, nie było żadnych.
Za chwilę, tak jak widzimy teraz na ekranie, czekamy na dekorację. Łukasz, z Tobą spotykamy się w weekend w Warszawie?
Tak jest.
Tak jest. I trzymamy kciuki.
Za Kolonel.
Dziękuję.
Trzymamy kciuki. Państwu bardzo dziękujemy na ten moment. Za chwilę się spotykamy znów w studiu.
Wyścigi konne, skoki, powożenie, emocje, wygrane, a to wszystko online? Teraz to możliwe. Włącz się do gry, trafiaj i wygrywaj na trafonline.pl. To proste. Aby zagrać, kliknij przycisk Zarejestruj się. Wypełnij pole formularza, w tym dane kontaktowe, numer dowodu i numer rachunku bankowego do wypłaty Twoich wygranych. Zapoznaj się z wymaganymi zgodami i oświadczeniami.
Jako spółka z grupy kapitałowej Totalizatora Sportowego gwarantujemy najwyższy poziom bezpieczeństwa. Następnie kliknij w link aktywacyjny, który otrzymałeś na adres e-mail podany podczas rejestracji. Wgraj dowód w koncie gracza. Poczekaj chwilę na potwierdzenie danych osobowych i ciesz się pełnymi możliwościami serwisu. By obstawić wygraną gonitwę, zasil swoje konto dowolną kwotą. Sprawdź swoje zakłady i ciesz się wygraną. To proste. Włącz się do gry już teraz. Wyścigi z całego świata w jednym miejscu na trafonline.pl.